Serdecznie witam Państwa w Mazowieckim Urzędzie Wojewódzkim na uroczystości wręczenia odznaczeń państwowych Krzyży Wolności i Solidarności. Serdecznie witam gospodarza spotkania, pana Dariusza Piątka, wojewodę mazowieckiego, który w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokona wręczenia tych odznaczeń. Poproszę teraz Państwa o powstanie i odśpiewanie hymnu narodowego.
Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi lwowskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi lwowskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękuję bardzo. Poproszę Państwa o zajęcie miejsc. Na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku oraz ustawy z dnia 16 października 1992 roku o orderach i odznaczeniach, na mocy postanowień Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 24 sierpnia, 5 października, 21 listopada i 8 grudnia 2011 roku oraz 9 stycznia, 14 lutego oraz 29 lutego 2012 roku za zasługi w działalności na rzecz niepodległości i suwerenności Polski oraz respektowania praw człowieka w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej Krzyżami Wolności i Solidarności odznaczeni zostali pan Bogumił Tomasz Bartolik. Zapraszam serdecznie. Zapraszam. Pan Remigiusz Bielewicz. Zapraszam. Pan Joachim Biernacki. Zapraszam serdecznie. Pan Jerzy Brandt. Zapraszam. Pan Jacek Czachor. Zapraszam serdecznie. Pan Ireneusz Engler. Zapraszam. Poproszę teraz Państwa o powstanie, a Pana wojewodę o wręczenie odznaczeń.
Na mocy tych samych postanowień Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za zasługi w działalności na rzecz niepodległości i suwerenności Polski oraz respektowania praw człowieka w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej Krzyżami Wolności i Solidarności odznaczeni zostali również pani Alfreda Faryna, zapraszam serdecznie, pan Longin Aleksy Garkowski, zapraszam, pan Mirosław Konstanty Hamera, zapraszam, pan Aleksander Tadeusz Janiszewski, zapraszam, pan Grzegorz Zdzisław Kępiński, zapraszam serdecznie. Pan Wiesław Jan Leszczyński, zapraszam. Poproszę teraz Państwa o powstanie, a pana wojewodę o wręczenie odznaczeń.
Poproszę Państwa o zajęcie miejsc. Na mocy tych samych postanowień Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za zasługi w działalności na rzecz niepodległości i suwerenności Polski oraz respektowania praw człowieka w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej Krzyżami Wolności i Solidarności odznaczeni zostali również pan Krzysztof Mirosław Morawski. Zapraszam. Pan Krzysztof Oleszczuk. Zapraszam. Pan Jan Olkiewicz. Zapraszam serdecznie. Pan Jerzy Pyskło. Zapraszam. Pan Edward Reda. Zapraszam serdecznie. Pan Kazimierz Rokicki. Zapraszam. Poproszę teraz Państwa o powstanie, a Pana Wojewodę o wręczenie odznaczeń.
Poproszę Państwa o zajęcie miejsc. Na mocy tych samych postanowień Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za zasługi w działalności na rzecz niepodległości i suwerenności Polski oraz respektowania praw człowieka w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej Krzyżami Wolności i Solidarności odznaczeni zostali także pan Witold Maksymilian Sypniewski. Zapraszam. Pan Bolesław Tomaszewski. Zapraszam serdecznie. Pan Zdzisław Walczuk. Zapraszam. Pan Henryk Wójcik. Zapraszam. Pan Zbigniew Antoni Kowalczewski. Zapraszam serdecznie. Poproszę teraz Państwa o powstanie, a Pana Wojewodę o wręczenie odznaczeń. Poproszę Państwa o zajęcie miejsc.
A pana wojewodę poproszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, ja się cieszę, że dzisiaj mogę uczestniczyć wspólnie z Wami w tak dostojnej uroczystości, jaką jest wręczenie Wam, walczącym o wolność, o demokrację, Krzyży Wolności i Solidarności. Chcę Wam w imieniu naszego, młodszego przede wszystkim pokolenia podziękować za to, że możemy spokojnie żyć, spokojnie się wypowiadać i przede wszystkim spokojnie funkcjonować w obecnym naszym kraju, w Polsce. Za to Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście wiem, że to jest tylko gest, w jaki Rzeczpospolita Polska Wam dziękuję. I do tego podziękowania również przyjmijcie w imieniu moim własnym, ale również w imieniu wojewody mazowieckiego, pana Jacka Kozłowskiego, również te proste słowa. Dziękujemy.
Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, zapraszam serdecznie. Jeżeli nie, w takim razie poproszę o podanie wina i soków.
Poproszę teraz pana wojewodę o wzniesienie toastu.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chcę Wam życzyć wszelkiej pomyślności, jak najwięcej radości i przede wszystkim zdrowia, żeby go jak najdłużej nie brakowało. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo panu wojewodzie. Dziękuję przede wszystkim państwu za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Jednocześnie pragnę bardzo serdecznie zaprosić na przygotowany symboliczny poczęstunek. Jest kawa, herbata, owoce, ciastka. Można się częstować. Zapraszamy serdecznie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Przyszłość roku. Ja mam na razie.
Jak już przyszło, to nie ma sensu.
Mogę trzymać, mogę trzymać. Chciałem sobie ekranik dostosować do robienia zdjęć z góry.
Jak to fajnie dziadek z odznaczeniem w werbacie.
O.
O.
Ja
O. Jak nie płaczesz.
tata jest.
Ja przyszedłem
Tak.
Kiedy ostatni raz Kaczmarski występował na żywo? Pierwszy. I nie tylko. Dwa dni pierwszy,
Nie był
Tyle zaproszeń, ile chciałem. Wszyscy dokładnie znajomi naszego konta.
Bardzo mi jest potrzebny.